I tutaj mamy, proszę ja Was, kawałek osiem hektarów. Tam są jeszcze ziemniaczki, tutaj był słonecznik. Kto jak ktoś kojarzy, ogląda moje filmiki, tam był groch, tu owies i tu owies. No niestety w tym roku tak to musiało być. Tutaj został wysiany, yy, podrywka była wykonana krosem. Yy, przed yy, zabiegiem yy, gruberowania został rozlany R S M wraz z bakteriami. Ja stosuję Baktokompleks. Uważam, że one działają, dlatego je tam na słomę rozlałem w tym roku wraz z dodatkiem R S M u. Poszło po sto litrów R S M u. Następnie zostało wysiana, wysiany poplon. Jak widzicie, jest to gryka w ilości stu kilo na hektar. I jak ona dostała amciu, no to nawet w miarę urosła. I tutaj będziemy wykonywać uprawę przed orką, bo jestem ciekaw, jak będzie też wyglądać po tej talerzówce w takim poplonie. W uprawie bezorkowej tutaj u szefa spisała się naprawdę rewelacyjnie. Na, na tą chwilę mam bardzo pozytywne odczucia, ale o tym będzie osobny materiał u, na kanale u szefa. Ci, którzy tam go śledzą, to wiedzą, o kogo chodzi. I tutaj tak, był rozlany ten R S M, uprawa bezorkowcem, siew. Teraz to przetalerzujemy agrotomem. Następnie, jeszcze nie mówiłem Wam, ale skończyły mi się dwa wtryskiwacze w szesnastce, ale do piątku prawdopodobnie przyjdą nowe, reszta już jest po sprawdzeniu. Przyjedzie kolega w sobotę rano, złożymy ciągnik, podłączymy znowu komputer, zobaczy, czy już nie będzie pokazywać błędu. Totalnie odcinało moc i ciągnik nie chciał jechać. To tutaj zrobimy uprawę tą talerzówką. Następnie będzie orka i po orce pójdzie też kompaktor od Agrotoma, pożyczy mi szef. I tutaj będziemy siać jęczmień odmiany strzeleckiej turbo. Tutaj cztery hektary będzie jęczmienia, resztę poplonu zostaje, po ziemniakach też będzie posiany poplon po słoneczniku i tam będziemy mieć groch, chyba że mi się coś odwidzi i będzie łubin biały. Tutaj jeszcze Wam na chwilę chciałem pokazać, szef też nagrywał materiał z siewu poplonu i tutaj mamy posianą grykę prosto w orkę. Tutaj był jęczmień ozimy, po jęczmieniu ozimym zrobiłem orkę na raz, żeby nie tracić czasu, spadło tam wtedy trzydzieści litrów deszczu. Bardzo ładnie tutaj szło zaorać, pług wchodził jak masełko i w to posiałem. Gryka wygląda na tą chwilę, że kwitnie. I jest szansa, że ona w październiku będzie, jeżeli pogoda będzie z nami, będzie do zbioru. I na to też liczyłem. Tutaj też na rozkład słomy poszło, tutaj akurat poszło sto pięćdziesiąt litrów R S M u, trzydzieści dwa. Talerzówka prezentuje się tak.
Bardzo ciekawie wygląda konstrukcja, rama. W przypadku tutaj tego modelu nie, nie regulujemy głębokości wału. Ustawiamy ją poziomo, równo i głębokość regulujemy tylko talerzami. Tutaj są takie klipsy o różnych średnicach i następnie są cztery siłowniki, na każdym siłowniku dobieramy. Skala nam pokazuje, na jakiej głębokości wtedy pracuje. Tak pole wygląda. Zobaczymy, jak będzie wyglądać u mnie po przejeździe talerzówki. No i jak popadało, to i nawet poplon w tym roku wyszedł ładny. Będzie miał jęczmień kupę radości. Jeździmy tak do dwunastu i dwanaście i pół na godzinę jest ustawione. A tak się prezentuje z tyłu. Sucho. U nas się sucho robi. Tutaj jeszcze zapomniałem dodać, kochani, że przed orką czy uprawą gruberem od pięciu lat stosujemy przed uprawami głębokimi wieloskładniki. Przeważnie jest to w postaci polifoski, piątki czy tam szóstki. Zależy, co tam mają na magazynie i w jakiej cenie. W tym roku była polifoska piątka w ilości dwieście pięćdziesiąt kilo na hektar. No i kochani, podsumowując, tak oto wyszło. Głębiej talerzówki nie puszczaliśmy, bo ciągnik już po prostu nie dawał rady. On też ma wąskie opony, ten Fendt. Nie ma balastu z przodu, obciążników na kołach i zaczął już mielić po prostu w miejscu. Myślę, że taki efekt jest naprawdę bardzo dobry. Talerzówka, jak weźmiemy, rozgarniemy nogą, to mamy podcięcie. Podcięcie gleby mamy na całej tej równo powierzchni. Nie ma takich pagórków. Przemieszała według mnie bardzo ładnie. Ja jestem już przewrażliwiony po talerzówce z pracy, że jeżeli talerzówka nie bije, to talerzówka jest dobra. O, tutaj mamy pod słońce. I ta naprawdę też nie wpada w wibracje, nie podskakuje, nie tworzy nam takiego efektu dżownicy, nie kupkuje na polu. Ekrany, talerze skrajne, przepraszam, talerze skrajne są jeszcze do regulacji, więc można wyregulować tak ładnie, że nie ma efektu bruzdy.
Jestem pozytywnie zaskoczony efektem pracy, bo naprawdę bardzo przyjemnie się tą talerzówką też pracuje. Tutaj się opuszcza ją w ziemię i ona wiadomo, że idzie. Czy idzie dziesięć, czy idzie dwanaście, ona w tych warunkach, w których tutaj u nas pracowała, nie ma po prostu żadnych zastrzeżeń. Także jak mówię, bardzo mocny atut to brak podskakiwań, brak wibracji. Talerze, słuchajcie, też fajne. Jak dla mnie to też jest mocny atut. Krajowe, kuźnia Tabo robi z nich logiem, też kawał talerza, gruby, ze stali borowej. Mnie takie rzeczy cieszą, że po prostu są tutaj w tej talerzówce piasty, z tego co mi pan serwisu powiedział, robią sami. Yy, odlew jest niby też z krajowej odlewni i mnie to bardzo takie rzeczy cieszą. Ja na takie detale zwracam uwagę, bo lubię po prostu wspierać swoich. Póki jeszcze coś w tym kraju mamy swojego. To jest jakby druga smutna informacja z tym, co się dzieje w koło. Także naprawdę w mojej ocenie tutaj na moim kawałku i myślę, że na innych kawałkach zrobiłaby podobnie. Jestem bardzo zadowolony. Jeżeli chcecie coś więcej usłyszeć na temat tej talerzówki, więcej materiałów, to zapraszam na kanał szefa Domelos R siedemdziesiąt osiem. Tam będzie obszerniejszy materiał poświęcony talerzówce. Szef ma uprawę w ekologii, więc to jest w ogóle wyzwanie dla talerzówek. I tam, jeżeli będziecie zaciekawieni danym modelem i efektami jego pracy, to zapraszam na tamten kanał. Ja mam słabe możliwości, żeby nawet kogoś poprosić, żeby przyszedł mi na pole, nagrał, dlatego nagrywam samemu. Każdy gdzieś tam ma swoje prywatne życie, sprawy, ciężko z, z czasem. Jutro jeszcze prawdopodobnie pojedziemy po gryce, jest po zmulczowanej gryce, tam jest trzy i pół hektara do zrobienia z rana, a później prawdopodobnie wjedziemy kosić łubin. Także trzymajcie się, pozdrawiam.